There's Sleeman. I need to find another route. A quicker one. Whoa! I need to watch my step around here. Seems things are a little fragile.
Hej, hej, witam się z wami bardzo serdecznie, z tej strony Jankes, a to jest oczywiście kolejny odcinek z Kronik Indii. Tajemnica podziemi zaczynamy. I tym razem mamy dosyć e, chyba ciekawą misję, bo jesteśmy w podziemiach, które ciągną się...
I need to
Trochę się ciągną, więc, więc
move fast through here. Try and beat Sleeman to whatever it is he is looking for.
mamy chyba to poniekąd na czas, żeby po prostu przejść, więc chyba nie będzie zbytnio e, w, z kim walczyć. E, co da? O Jezu, to też się wali. O, rany. To jest dla mnie plusem, bo możemy to w takim razie szybko, bezproblemowo sobie ukończyć i wolę chyba w ten oto sposób. Mhm. Tu. Okej, da radę tędy, tak. O, fajnie da się. Dobra, widzę, że... Haha, przeskoczyć można. Zdobądźmy sobie ten... Oj, oj, oj. Już myślałem, że walnę. Dobra. Już myślałem, że tędy że akurat szedłem. Byłem tutaj, ale jednak nie.
A little too close there.
Więc... Więc tak o, myślę, że chyba w późniejszym etapie będziemy chyba walczyć, nie? Tak, już widzę strażników, więc...
All very interesting, but the secret we're searching for lay much deeper inside this cavern.
Więc sobie weźmiemy tylko Helisia. I przejdźmy sobie dalej.
Dobra, jest punkt kontrolny, no i oczywiście już mamy ee, no cóż, żołnierzy, nie? Wroga. Aha, dobra. Okej, on tylko tak patrzy sobie. Okej, widzę, że to jest tu tylko jeden, więc da się go killem po prostu i tyle.
Where were you before you got stationed here? You stop!
Aha, dobra.
Get him!
Kurde, szkoda, że... Szkoda, że nie dało rady go powalić z, z nienacka. To jest wielka szkoda. Strzelec kompanii, tak? Eee, niski od średniego, duże obrażenia, szybkość ataku niska i wytrzymałość szybkie, okej. Czyli po prostu strzelec. Ja no śmiesznie to wygląda, gdyby tak w trzy D. Nie no, naprawdę, bym sobie z chęcią zobaczył takiego asasyna w takim w perfidnym trzy D. <laughs> Pozabijało ich. To nieźle. Dobra, czy te stalaktyty? Dobra, chyba tak, stalaktyty. Mhm. Już nie pamiętam nawet. Okej, nie mam, nie mam w pobliżu gór jaskiń, więc nie wiem. Wychowałem się nad jeziorami. Więc mnie nie hejtujcie. Dobra.
Całkiem szybko to idzie. I sprawnie. Znajdź komnatę prekursorów. Uuu. Czyżby coś odnośnie I S U? Tych yy, faj-, fajnie by było. Bo to jest akurat, nie powiem, bardzo... Aha, dobra. Dobra, to też jest niestabilne. Trochę jakby wygląda trochę jak kupa. Okej. E, też mnie ciekawi, jak bardzo, jak długi jest ten asasyn. W takim razie. Uhu. Się wszystko rozpada.
Got to keep moving.
Masakra jakaś. Dobra. Uf.
Why do I make this so hard for myself?
Muszę trochę ten, e, się podrapać. Dobra. E, to już powinno działać. O, są właśnie chyba e, jakieś przebłyski. Powiedzmy ledy.
Those counterweights seem to be the key to getting that door open.
Okej, to jest stabilne. Okej. A, nie, to nie to. Mam nadzieję, że to już teraz będzie się trzymać. Uuu. Właśnie już są komnaty le- z ledami.
Watch where you tread, gentlemen. This temple could easily become your tomb.
Okej. Okej.
Precursor traps. I should stay clear of them.
Eee, rozumiem aluzję. Aha, po tym złotym chyba mogę wspiąć się, nie?
Have you ever seen anything like this?
No, never. Apparently the Major has, though. He seems to know all about it.
How long have you served?
Few years. Hoping to stay out of trouble so I can get a few more in before retirement.
Got plans, have we?
Okej.
Nothing fancy. I've had enough excitement by then. Bit of country living and putting my feet up.
What? Our salary is nothing to write home about.
Not the way you spend it.
Live for the day.
Jak tam wygląda? Bym musiał szybko w takim razie iść.
That was. Problem with this job is, well, that every day might be the last one.
Dobra, czy oni przestaną gadać?
How long have you served?
Nie, chyba nie.
Few years. What?
Okej, ładnie. O nie! Czy ten ziomeczek pójdzie tam na dół? Pójdzie tam na dół. O rany, a.
What's that?
Shit. Nie, dobra. Jest okej. Nie jest okej. Czy może wślizgiem? Wślizgiem. Okej. No powiem wam, że to jest jeden kli- jest klimacik. To właśnie lubiłem w Asasynach.
I need you to brief the men again, Sergeant, about the dangers of this place.
Ciekawe, czy w Originie tak samo też coś takiego jest.
We've lost too many men now to stupid absent-mindedness.
Dobra, gdzie to mnie zabierze?
Nie, halo, nie. O, dobra. Jest. Dobra, Helisa mamy odpanowanego. No okej. Śmieszę się, że on tu się tak łapie. Tych wszystkich krawędzi. W sensie, że tak idzie do e, e, sufitem, nie? I że tutaj tak się łapie takich, powiedzmy, czystych, białych e, ścian. Znaczy no gładkich, że powiedzmy. Bo w normalnych asasinach przecież były te wystające e, shit.
You, stop! Get him! Over here! Help!
Nie! I zginąłem. Kurde. Myślałem, że to jest ten, takie ciemne, że się mogę schować. Dobra. No to dalej nie pójdzie, nie? Haha, dobrze. O to mi chodziło. Czy jest tu ktoś jeszcze? Jest tu ktoś jeszcze. Lepiej się może schować. Hmm. O, właśnie. <laughs> X D. Dobra, czy tak go złapię? Tak go złapię. E, tak już nie. Dobra. Ciało znalezione. I następne ciało.
Eee. Okej. Uuu. Czy to się tak... Wow. Ciekawe, co to jest tak właściwie. Dobra. Aj, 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 aj. Trzeba było ten szybko uciekać po prostu. Ciekawe, chyba, co, chyba te kolumny mogą mnie obronić, nie? Aj, dobra. Myślałem, że zdążę. Dobra, to już jest moja wina. <sighs> Dobra. No to od początku. Dobra, czekamy. Trochę powiedzmy, że to jest takie te tarcze energetyczne z Gwiezdnych Wojen, jak jeżeli kojarzycie Maul tam wtedy. Yy, chyba one mnie nie obronią. Tak coś mi się wydaje. U. Okej. Szybko. Okej, udało się. O, no to króciutka misja. No ale dobrze zatem. <laughs> Chyba niestety nie skończyliśmy w dziesięć minut. Chyba dałoby się radę. Gdybym chciał, to może by dałoby radę. Także dobra. W takim razie dzięki serdecznie za uwagę. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć, pa pa.